Poprzednio w Alone in the Dark.
On już stąd nie wyjdzie. <laughs> On już stąd definitywnie nie wyjdzie, wierz mi. W sensie on już nam nie grozi, naprawdę.
Boję się.
Za chwilkę, czekaj. Czy mi się baterie skończyły? No jaha. To tak, łączymy to cudo. A wy, moi drodzy, pamiętajcie o kciuku w górę. Będzie mi bardzo miło, bo zwykle kiedy przypominam wam, to bombardujecie te filmy kciukami w górę, a dzięki temu one docierają do większej ilości osób.
Możesz podejść bliżej? Boję się.
I będę naprawdę wdzięczny.
Edward!
Co? Spokojnie, nie ma czego się bać.
Słyszałeś to? Możesz iść to sprawdzić.
On pokazuje na kartkę. Co? On pokazuje.
Tutaj jest napisane Sara.
Ja? Nie, nie, powiedz mi, że to zbieg okoliczności.
Okej.
Chcę, abyś przywaliła.
No. Co mi jeszcze pokażesz, dziadku? No patrzę.
Mu.
No.
Liła, Sara, chcę, abyś mu...
Sara chce, abyś mu przywaliła. Dzięki, Theo. Wygląda na to, że będziesz musiała mi przyłożyć.
Ale nie chcę ci robić krzywdy, mogłabym...
Wiem, że to absurdalnie brzmi. Hej, marzysz o tym. Dobra, Sara, zróbmy to. Nie ma wyjścia.
W porządku. Ale przedtem chciałam ci powiedzieć, że...
Nie nienawidzisz mnie aż tak. O to ci chodzi.
W porządku, podaj mi to. Stanę obok ciebie.
Stanął obok ciebie. What? <laughs> Przywaliła mi w tył głowy, to tak niebezpieczne. Do tego stanę obok ciebie.
Nie mamy czasu. Umarłem, aby dołączyć do was tutaj, ponieważ ta wojna toczy się na każdej płaszczyźnie istnienia.
Noszony przez ciebie klejnot zapewniał ludziom szczęście i wieczne życie. Ludzie nazywali go kamieniem filozoficznym, ale zostali nabrani. Po tym jak Lucyfer został wypędzony z nieba i zmuszony do życia pośród ludzi jako śmiertelnik, sporządził przedmiot, w którym zaklął swoją duszę i czekał na odpowiedni moment, aby się zemścić. Lucyfer był uwięziony w wytworze swych własnych rąk, lecz ja go uwolniłem. Teraz szuka kamienia, gdyż może on odwrócić zarówno jego, jak i nasz los. Tak jak i ludzie, Central Park skrywa sekrety, które należy wydobyć. Niektóre są zabójcze, ale jeden z nich może nas uratować. A teraz obudź się i zamknij oczy.
Edwardzie, coś się stało? Powiedziałeś coś o oczach.
Zamknij oczy. Theo kazał mi...
Co?
Zamknąć oczy, wyluzuj.
Mój Boże!
Co?
To nie do wiary!
Nie, to tylko przejście. O kurde. O, w mordę jakie pomieszczonko. No ładnie.
Hej, spójrz na to!
Dobra, obejrzyjmy to.
Stare zamczysko nazywane było przez kapłanów okiem Central Parku. Zakładam, że soczewka musi zostać umieszczona na górze, aby wskazać położenie klucza, ale nie mam czasu, by się upewnić. Może leży gdzieś pod naszymi stopami, od wieków czekając w ciemnościach podziemi. Coś się jednak zbliża. Czuję to.
Ręce Wenus ukształtują zamek do drzwi, podczas gdy Mars będzie walczył, aby przynieść klucz z powrotem do serca.
Ręce Wenus. We shape the lock to this door while Mars will fight to bring the key back. Okej. Nie. A jak tym się rusza? Przepraszam bardzo. The hands of Venus will shape the lock. A czekajcie, bo to jest soczewka, nie? Da się... O kurde. Cholera, no. Chyba, że... Chyba, że... Holy shit. No come on. O.
Zrobiłem.
Wreszcie rozumiem. Oto moja rola. Muszę zbudować zamek, aby otworzyć te drzwi. Może to miałam zrobić.
W porządku. Ruszam do starego zamczyska. Zbuduj ten zamek, a może wkrótce uda nam się to zakończyć.
Zaufaj mi. Trzymaj się.
To co dla mnie dziwne. Mam wrażenie, że ona nas zdradzi w pewnym momencie. Serio. To zbyt convenient, że ona się... Chociaż ja wiem. Czego ja oczekuję po tego typu grze, nie? <laughs> Za dużo oczekuję. Dobra. Częsty zapis gry, mimo wszystko zapisy są spierdzielone, ale jakoś ufam, że te mi robią coś w stylu checkpointu. Mniej lub bardziej. Mam wiadomości jakieś. Ciebie? Wiersz sprzed roku. Witaj, Edwardzie, mój stary przyjacielu, mój mentorze. A to jest opowieść tego, co się działo w pokoju, znaczy w pokoju cechszanie, w czwartej części. No i super. O hej. Ale ekstra. Ła! Okej, chyba więc trzeba zrobić. Wjechać tu, podnieść to. Dobra. Dobra, ale jak podnieść widełki lub opuścić? Jak podnieść lub opuścić widełki? O mój Boże. Home i end na klawiaturze numerycznej, serio? Naprawdę, gro. Bez jaj. Co za żenada. Serio. Co za żenuła. Kto w ogóle wymyślił to sterowanie? Ja pierdzielę. Co za po prostu, ja nie wiem. Że ja to mogę przyjechać tym małym wózeczkiem, bo to jest dosyć ogromne przejście. Dobra. To ja się tam kurna męczę, nie? Bez sensu. Dzień dobry. Ciekawe, czy mogę rozpierdzielić te pręty po prawej. Dzika prędkość. <laughs> Nie będę ryzykował.
Dobra. Dobra, i jak to zrobić? Zaraz. O kurde, już wiem. Już wiem. Właśnie zobaczyłem, że to się poruszyło. To się poruszyło, cholerstwo. Et voilà. Et voilà. Dobra. Ale ekstra. Aha. Wow! Spokojnie wiem, co robić. Dobra. Benz. Nice. No i teraz wjeżdżamy. Wbijamy. Właściwie przebijamy się. SMS-y dostałem, ale ekstra. Mam nadzieję, że oni są jeszcze za daleko, by mnie zauważyć. Ewentualnie, o. To mogę przyjąć. Dobra. Dobra, niech będzie. Tutaj nic nie ma poza tobą, ale ciebie nie podniosę. Z jakiegoś powodu. Z drugiej strony dałby radę. Da się wspiąć. Nie. Jak ja tu utknę? Nie utknąłem. Nice. I like it. I like it a lot. Dobra, rozumiem, że...
O nie, serio? Ale ekstra. Dobra. Tam chcę się dostać. Nic nie ma. Niby są rzeczy, ale... Dobra. Już kumam. Tak, kumasz kaftan? Nie, metoda prób i błędów, co wy, ja kumam. Ale jestem po prostu genialny w tym. Mogę iść na wózek widłowy luzem, nie? Zobaczcie, no profesor po prostu. Kurwa. <laughs> Nie wierzę, to jest po prostu cymbał ze mnie, nie? <laughs> Spokojnie, to robię celowo akurat. For fuck's sake. Proszę łaskawie wspiąć się na to. Dobra. Matko. Hurra! Muszę dalej jechać? Tu nic nie ma. Dobra. Kumam. Ale mnie to zabije, nie? Jednak nie. Bo po cholerę jadę tym. A no tak, bo trzeba się wpierdzielić w ścianę. Nie? Nie, trzeba... Nie. Trzeba pociągnąć dźwignię. <laughs> Blisko byłem, mój plan był prawie... A właśnie. To jest spoko całkiem temat. Akurat to jest całkiem spoko etap. No i to było na tyle, wózeczku. Dzięki. Dzięki za pomoc, było super. Serio, dognaliśmy się. Zgrana z nas ekipa. Dobra. No i wio. Wiolonczela. Dokąd jadę? Cholera wie. Ale poszło całkiem zgrabnie. Muszę przyznać. Muszę przyznać, że poszło całkiem zgrabnie. Dzień dobry. Hello.
Nie podoba mi się to, zaraz spadnę. Niech to szlag.
Szepnij tylko jedno słówko, a wyciągnę cię stamtąd.
Och, Crowley, daruj sobie ten dramatyzm. Czego chcesz?
Klejnot Carnby, po prostu powiedz, że mi go dasz. Czy będę zmuszony napawać się widokiem twojej śmierci, gdy rozpłyniesz się w tej czarnej prei. Masz 10 sekund.
Odpieprz się!
Teraz zostawię wam coś do przemyślenia.
No, serio, serio, kurwa, po prostu to jest najgorsza rzecz w całej tej grze, nie? No, <laughs> ta gra jest nieznośna. Ze światłem helikoptera, okej. No, <laughs> ja pierdzielę, po prostu nienawidzę tej gry czasami, naprawdę, ona jest po prostu nieznośna. Biegnij, idioto, biegnij, kurwa, sterowanie w tej grze, po prostu to jak on się obraca pół godziny. Co za idiotyzm. No i zablokowałem się na rurze, kurwa, bo on się obraca 2 godziny, nie? Full focus, full focus.
<laughs> Miło się spaceruje po parku, a jaki posłuszny. Mój pies mógłby się od ciebie uczyć.
Sukin synu, ja cię... W porządku, wygrałeś. Opuść tę pieprzoną linę i to już!
Zmęczył mnie ten pościg za tobą, Carnby. Powinieneś od dawna nie żyć.
Przykro mi, ale punktualność nie jest moją mocną stroną.
Daj go! Proszę!
Nie tak szybko, najpierw chcę poznać odpowiedzi.
Nie igraj ze mną, chłopcze!
Dlaczego chcesz klejnot, jeśli jest przeklęty? Co ze ścieżką światła?
Klejnot zasługuje na więcej niż tylko niedorzeczną przepowiednię. Szczęśliwe zakończenia są dla idiotów. Do diabła z rodzajem ludzkim. Urodziłem się, by nosić ten kamień. Reszta to nie twoja sprawa.
O, Batman. O, trzymałem się liny. Złapałem się liny, ale numer. <laughs> Jak ja to przeżyłem, nie mam pojęcia, ale okej. Niech wam będzie. O kurde. O shit. No to wesoło. Mhm. I co jeszcze?
Czy im jeszcze oberwę? Ja pierdziel... Ała! Dostałem oponą. Okej. Wszyscy wiemy, jak to się skończy. Oh shit. O kurde. <laughs> Jakie jaja!
Cholera, nie! Kurde, nie! Trzymaj się, rupieciu! Trzymaj się, kurwa! Ej, panie Carnby, jest pan cały?
Co panie Carnby, spierdzielaj. Nikt cię nie lubi. Panie Carnby, jest pan cały? O gościu, zapomnij. Ojejku, w każdym razie, moi drodzy, ładnie tu. Ale to na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeżeli tak, pamiętajcie o kciuku w górę. Ja z kolei zapraszam was codziennie o 16:19. Pamiętajcie, żeby śledzić Facebooka, Instagrama, żeby być na bieżąco oraz obserwować Twitcha, jeżeli chcecie mnie oglądać na żywo, prawie codziennie wieczorami. Tymczasem trzymajcie się ciepło i do miłego usłyszenia.
The werewolf come stepping along. He didn't even break the branches when he's gone. Once the